Etykiety to podstawowe źródło informacji o produkcie. To właśnie etykieta pozwala nam dokonać świadomego wyboru żywieniowego. Dlatego warto, żebyśmy podchodząc do półki sklepowej zapoznali się z tymi informacjami, które każdy producent powinien na tej etykiecie umieścić. Dlaczego to takie ważne? Przede wszystkim możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest produkt na pewno dla mnie, czy produkt na pewno dla mojego dziecka. Pamiętajmy o tym, że duża grupa z nas to alergicy. Na etykiecie znajdziemy również informacje o tym, czy te produkty mogą znaleźć się bezpiecznie w naszej diecie. Najważniejsze informacje, które powinny znaleźć się na etykiecie produktu, to jest oczywiście nazwa, termin przydatności do spożycia, czy też data minimalnej trwałości, które mówią nam o tym, czy ten produkt możemy bezpiecznie spożyć, ale także skład produktu, czy y, wartości odżywcze i oczywiście masa netto. Jeżeli chodzi o skład, to pamiętajmy o tym, że również to, w jaki sposób zapisywane są te informacje, podlega pewnym regulacjom, czyli składniki umieszczone są w kolejności malejącej, czyli ten, który jest na pierwszym miejscu, znajduje się w największej ilości w produkcie, którego, który chcemy zakupić. Druga rzecz, w tym składzie powinny być odpowiednio wyróżnione alergeny. Producenci robią to w różny sposób, używając y, dużych liter czy pogrubiając czcionkę. Co ważne, jeżeli na przykład w produkcie mamy oleje roślinne, to zawsze też powinno być podane, jakie oleje, tak? Czyli jeśli pisze, możemy napisać łącznie oleje roślinne, ale są wymienione, jakie rodzaje olejów roślinnych wchodzą w produkt, w skład produktu.
Na jakie informacje powinniśmy zwracać szczególną uwagę?
Szczególną uwagę przede wszystkim na to, czy produkt ma odpowiedni termin przydatności do spożycia, czyli czy możemy go spożyć. To jest pierwsza rzecz, którą tak naprawdę też najczęściej czytamy jako, jako Polacy. Nie czyta tych etykiet zbyt wielu z nas niestety. I jedną z takich rzeczy, do której przeglądamy, spoglądamy, to jest ta, właśnie ta, ten termin. I to dobrze, i te y, nawyki powinniśmy dalej utrzymywać, ale na co bym zachęcała, żeby zwrócić uwagę, to jest skład oczywiście, ale też wartość odżywczą produktu, dlatego że w specjalnych tabelach często nie tylko na sto gram czy sto mililitrów mamy podane informacje, ale też na pojedynczą porcję i możemy wtedy sobie odpowiedzieć na pytanie, ile kalorii dostarczy nam dana porcja produktu, ile cukru, ile tłuszczu. Na etykiecie produktu warto zwrócić uwagę również na coś takiego jak referencyjna wartość spożycia. Wielu z nas nie do końca zdaje sobie sprawę nawet o obecności takiej informacji na etykiecie. Referencyjna wartość spożycia jest po to, żeby pokazać nam, jaki ułamek procentowego zapotrzebowania takiej średniej osoby, to jest w przeliczeniu na kobietę, która ma zapotrzebowanie około dwóch tysięcy kalorii, pokryje nam dany produkt.